Dzień dobry w nowym tygodniu.
Dzień dobry w 28 odcinku.
Chyba nie podcast. Okej, aha, bo ja miałem powiedzieć. No dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Co, o czym my, Kuba, dzisiaj pochybamy?
Dzisiaj będziemy mówić przede wszystkim o nowych obostrzeniach albo zluzowywaniu obostrzeń. Opowiemy sobie też krótko o takim generatorze obostrzeń. Troszeczkę w sposób prześmiewczy opowiada o tym, jakie obostrzenia nas czekają. Możecie sobie tam wygenerować specjalny schemat obostrzeń, jaki będzie was obowiązywał.
I mamy tylko nadzieję, że nasz rząd z tego nie korzysta.
I mam nadzieję, że tej stronki do jutra nie zablokują.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Do usługi. Znaczy, co ja gadam? Czemu dobrego? Zapraszamy na odsłuch.
Jakie ty masz ograniczenia?
Nie wiem, w jakim wymiarze w sumie mam ograniczenie.
A w każdym wymiarze, Bartek, bo teraz po prostu jesteśmy ograniczeni na każdym wymiarze.
W każdym... W sumie tak, nawet jakimś takim społecznym, nie? I no w sumie przede wszystkim.
No mam tu na myśli na przykład jakąś bańkę taką, wiesz, wiadomościową, medialną. Mam na myśli to, że możesz albo nie możesz iść do kina. O tym sobie powiemy później. Ale też chodzi o różne takie inne ograniczenia.
Mhm. Do ograniczenia, no nie wiem, no bo to jest dużo rzeczy, które chciałbym robić, ale nie mogę. O, na przykład bardzo chciałbym, bo już mi się troszkę tęskni do tego na przykład, żeby gdzieś wyjechać i na przykład móc gdzieś się przespać, w sensie jakieś fajne miejsce sobie wynająć, pojechać i tak dalej. I wiem, że czasem niektórzy gdzieś i jeździli i w ogóle tam wśród na przykład celebrytów tam Zanzibar był taki bardziej popularny i raczej ten kierunek.
A to tylko nie wśród celebrytów. Ja tam słyszałem, że tam koncert dawał taki czołowy polski muzyk.
No tak. Jaki? Krzysztof Krawczyk? A on chyba zawiesił już...
Nie, nie Krzysztof Krawczyk.
No to się nie liczy, no kto to był? No.
Mezo.
O, panie! No to faktycznie to warto było lecieć te tysiące kilometrów na ten koncert.
Tak, na Zanzibar.
On w ogóle coś robi jeszcze?
No śpiewa koncerty na Zanzibarze.
A, śpiewa koncerty. Śpiewa koncerty, okej. Ale no pojechał, wiesz, ja się wykonuje, w sensie jakiś jest jakby performance, jakiś taka, no nie wiem, no nie, dobra, nieważne.
No a co się robi z koncertami? Wykonuje?
Mezo był na Zanzibarze, <laughs> w ogóle nie wiedziałem, bardzo ciekawe. To tak jak wiesz, na przykład latem są jakieś, wiesz, w Jastarni czy na Helu, tam gdzie są jakieś takie koncerty, w ogóle takie na wybrzeżu, takie organizowane przez różne firmy albo przez samych muzyków, bo tam wtedy, wiesz, jest taki wakacyjny vibe, no to Mezo poleciał na <laughs> Zanzibar, okej. Czekaj, aha, do tych ograniczeń. I ja bardzo dużo wiedziałem, że gdzieś tam ludzie wyjeżdżali w góry i tak dalej, no ale przecież teoretycznie to w sumie chyba no nie bardzo można było, bo był taki czas, w sensie ja się, bo może tak, Kuba, bo ja się już w ogóle w tym gubię, bo czasem można, czasem nie, czasem, że mogą tylko służbowo, że można jechać, to wtedy każdy jechał gdzieś tam służbowo,
No. Ale później już nie można było służbowo nawet.
a później nie można było, ale później dziennikarze mogli podróżować służbowo, bo się jednak zorientowało TVP i chyba Polskie Radio, że nie mogą gdzieś kogoś wysłać, bo się sami już tak jakoś zakotłowali.
A to tam, wiesz, zagadali do kogo trzeba i wtedy o, to to.
O, to to. No jest, ja myślę, że to jest takie, bo w sumie do takich jakichś rzeczy, że wiesz, że jest ta maska, no bo to w sumie może, bo przecież były takie głosy, to nas ogranicza, że jest zabranie wolności. Ja się w sumie przyzwyczaiłem.
Tak, kagańca noszą tylko psy, no.
O, tak. Ale ja no nie.
No, a twój nie nosi, nie? A czasem musi, jak jedzie tramwajem na przykład?
Nie.
Okej.
Znaczy, chyba, znaczy, kiedyś do Ani jakaś pani wielce miała problem, że Bruno powinien mieć kaganiec, <laughs> ale on nic nie robił, po prostu wąchał inną panią i tamta pani się ucieszyła i zaczęła go głaskać, ale inna pani stwierdziła w tramwaju, że się przypierdoli. I będzie, a kaganiec gdzie, a co to taki pies? A ja tylko powiem, że my mamy miniaturowego jamnika, który jest jeszcze szczeniakiem i ogólnie bardzo lubi wszystkich ludzi i jak szczeknie raz na miesiąc, to w ogóle jesteśmy w szoku, że on szczeka, nie?
On pożera w całości.
Tak, więc nie ogranicza mnie w to jakiś sposób właśnie, że jakaś tam maseczka, bo się przyzwyczaiłem.
No.
To, że są w sumie nie, jak no w Biedrze to w ogóle chyba nigdy jakieś <laughs> ograniczenia nie istniały.
Tak, no. Jedna osoba na ile metrów kwadratowych, ja już nie ogarniam tego.
Nie wiem, bo to się chyba zmienia, Kuba, bo to wiesz, to
Ja wiem, ale no kiedyś było tak, że po prostu stał
pan ochroniarz albo pani.
pan ochroniarz i tak liczył, że pan już nie wejdzie i tak dalej, a teraz no zapraszam do mojej Biedronki, no na pewno nie jest tak, jak było.
Tak. <laughs> Zapraszam do mojej Biedronki. Ale no to prawda, więc takie jakby codzienne życie jakby, no przyzwyczaiłem się, nie? Do to, że na przykład w komunikacji miejskiej w Warszawie, w tramwaju i w autobusie masz te kartki, żeby zajmować co drugie jakby siedzenie, no to nie istnieje. Tam, że na przykład 60 osób w tramwaju może być, to nie istnieje.
No to nie istnieje. Zdecydowanie, bo ja jeżdżę, wiesz, prawie codziennie jeżdżę do pracy i to 5, 7, 2, no to jest bardzo ciasno jest.
No i jest oczywiście mniej, bo jakby dużo jakby rzeczy jest nadal zamkniętych i są pewne ograniczenia, ale tak wbrew pozorom powiem ci, że przy tych wszystkich ograniczeniach dostałem i myślę, że ty też takiej trochę więcej swobody, a mówię między innymi o możliwości pracy zdalnej, bo niektóre firmy sobie uświadomiły, tak można pracować, ci ludzie nas nie oszukują, oni wykonują swoją pracę,
No zdecydowanie, zdecydowanie. No
więc to jest taki plus w sumie, nie? Że jakby w tych wszystkich ograniczeniach jest troszeczkę takiej rozluźnienia takiego w strefie zawodowej na przykład. O.
jasne, jasne. Ale ja czasem wolę sobie do biura pojechać, ale dobrze, dobrze, że jest wybór.
I to jest spoko.
Nie we wszystkich kwestiach życiowych mamy wybór.
Tak. A szczególnie ostatnio po niektórych decyzjach, ale to jakby pozostawiamy bez komentarza, bo wiesz, Kuba, no my się nie chcemy jakoś mocno angażować, tak, w ten sposób.
No tak, jasne.
No, także pozdro 600. W każdym <laughs> razie No te ograniczenia, bo to się co chwilę zmienia. Ja tak w sumie to nie śledzę, bo jakoś to mnie nie dotyczy, bo w sumie to chciałbym gdzieś pojechać i ostatnio pojawiły się jakieś takie możliwości, głosy, że niby można, że niby nie, za niedługo będzie można.
Wiesz co? Można, ale lepiej się z tym nie wychylać, bo słyszałem, że tak, że no a propos właśnie tych schowków na narty, nie wiem, czy słyszałeś, to no.
No. Tak, kiedyś no, hotele robiły schowki, się w schowku spało, no.
Dokładnie tak.
Wypożyczalnie też, no.
Albo miejsce parkingowe z pokojem, wiesz. Różne są opcje. Słyszałem też wśród znajomych, że właśnie też byli u znajomych, których poznali dopiero wtedy, jak tam przyjechali.
<laughs> Okej, no tak. To...
If you know what I mean.
Tak, w sensie, że dużo było kombinowania takiego, nie? Że widziało się w sumie, że ci ludzie wyjeżdżali. Ja bardzo lubię i jakby tak staram się kilka razy gdzieś tam w roku, powiedzmy, wyskoczyć, jakiś weekend i tak dalej, no bo to jest spoko opcja. No w tym roku jakby no nigdzie się nie wybrałem i pomimo tego, że teraz padły jakieś tam głosy, bo to się, wiecie, to się zmienia co 3 sekundy, to bez sensu. To powiem ci, Kuba, że nawet wszedłem już na pewną stronę, na której można sobie zabukować spanko <laughs> jakieś i szukałem jakiegoś miejsca, ale po pewnej chwili stwierdziłem, że chyba jeszcze po prostu poczekam, że to już chyba...
Jeszcze za szybko, za prędko. Po co się tak spieszyć?
No, że... A to prawda. I tak w ogóle taka chillera. W ogóle masz takie poczucie, że to już rok minął i na przykład jak mówisz o jakichś takich premierach filmów, jak na przykład, nie wiem, tam Hater, nie? Tam, gdzie był Musiałowski grał, to masz wrażenie, że to w ogóle było, bo to była premiera w 2020 roku, a masz takie wrażenie, że to już było z 4 lata temu, nie?
Tak, no to... Nie.
Nie masz tak? Ja tak mam.
Nie, no oglądałem to rok temu na playerze.
<laughs> W sensie, że to, co się wyda... No tak, ale w sensie, nie wiem, być może ja mam, albo tylko niektóre osoby tak mogą mieć, jakby mam takie odczucie, że to, co się wydarzyło w tamtym roku, to mam takie przeczucie, że jakby to już bardzo dużo czasu minęło, że to się tak trochę rozciąga.
No tak, ale no minął rok, do pewnych spraw żeśmy się przyzwyczaili, do pewnych nie możemy, dlatego że zmieniają się z dnia na dzień.
Tak.
No i właśnie jeżeli chodzi o te ograniczenia, które sobie stawiamy, które stawia nam rząd albo cały świat, powstała taka specjalna strona.
<laughs> To jest złoto.
<laughs> Nie ta do bukowania, ale uwaga, ja teraz to postaram się powiedzieć. koronawirus.lol. I jak myślisz, tak, a to nie będę pytał, co myślisz o tej stronie, tylko po prostu wchodzicie tam na tą stronę i generujecie sobie obostrzenia.
Bardzo polecamy.
Jest to troszkę tak bekowe, ale no w W dzisiejszych czasach coś jak nie jest śmieszne, to jest straszne i nie ma nic pośrodku.
Tak, bo mamy takie...
Więc proponuję, <laughs> żebyśmy sobie wygenerowali takie obostrzenia.
Tak, ja już mam jedno, bo to po prostu kliknąłem i tam później macie, tam może tylko przytoczę, że tam jest generator obostrzeń, sprawdź, co dzisiaj wolno, a czego nie. No i mamy takie poczucie, że jakby rządzący być może mają jakiś taki program, w którym tak sobie klikają i mówią, no to otworzymy, bo wiecie, tak jakby gastronomia została zamknięta na 2 tygodnie i to nadal trwa już któryś miesiąc, więc też się zaczyna duże kombinowanie, jakby to się otwiera i widzimy coraz więcej jakiegoś sprzeciwu i tak dalej, i tak dalej. Więc w sumie to, bo my, to jest taki trochę śmiech przez łzy, że sobie to generujemy, to jest takie trochę już przykre, nie?
A czujesz się z tym źle?
<laughs> Ale nie, w sensie nie czuję się z tym źle, że sobie generuję i że sobie mogę trochę pośmieszkować i pożartować, ale trochę to jest tak mimo wszystko, jak już tak mówiąc na poważnie, to jest trochę takie przykre, że w ogóle <laughs> dochodzi do takiej sytuacji, kiedy możemy gdzieś jakby domniemywać, że tam może być jakieś losowanie, nie?
No właśnie.
No jak na przykład profesor rzucał kartki w górę i co spadło na biurko, to zdane, a co poza, to drugi termin, nie?
A słyszałem, że mieliśmy na studiach takiego profesora kiedyś.
Ale się wiele słyszało rzeczy.
Wiele się słyszało. Dobra, co ci wylosowało?
Więc, no Kuba, a ty chcesz, ale to mogę po kolei czytać, bo to jest w ogóle złoto.
Dobra, jasne.
Bo nagrywamy dzień przed, więc to nieważne w sumie, bo tam jest, że Kancelaria Prezesa Rady Ministrów informuje, że od, no i tego dnia, bo wiecie, komputer wie, jaki jest dzień dnia i to sobie dostosowuje. I ja, mój. <laughs> Moje pierwsze obostrzenie to w pasmanteriach i kioskach może przebywać maks jedna osoba na 12 metrów kwadratowych pomieszczenia. No okej.
No, tylko że kiosk ma tak trochę mniej.
Troszkę mniej.
Jakieś 4.
Albo w ogóle. A w ogóle gdzie panie albo panowie z kiosku się załatwiają? Tam jest toaleta? Nie ma. Co jak żyć?
Nie ma. To jest zagadka, ale ja kiedyś zapytałem.
I do trzymaczy Pampers.
Nie. To ja zapytałem i to akurat był taki kiosk koło Urzędu Miasta i pani powiedziała, że wywiesza taką karteczkę i idzie do Urzędu Miasta.
Okej. A czyli korzysta dobrze.
Dogadane.
Dobra, to ja lecę dalej.
No.
A ty później też poczytasz swoje, dobrze? Zamknięte są bunkry, księgarnie oraz kancelarie prawne. Otwarte zostaną stadniny <laughs> oraz duszpasterstwa akademickie, ale wyłącznie w niedzielę niehandlowe. To też jest w ogóle... Te niedzielę, ach, te niedzielę.
No teraz chyba każda niedziela jest niehandlowa. Z wyłączeniem niedziel...
No nie no, ostatnio była.
Tak, naprawdę?
Ostatni, no to jest właśnie...
Ja tego nigdy nie ogarniam. Dlatego no tutaj pozdro 600 dla stron, które informują, kiedy jest niedziela handlowa i niehandlowa i to takie stonks, no nie?
Ja też nie.
Bo dużo osób tam wchodzi, bo podejrzewam, że nie jesteśmy jedyni, którzy nie ogarniają, która niedziela jest otwarta, a która nie.
Tak. Też nie wiem, no. A wiesz, a wystarczyłoby sobie, bo zawsze są graficzne takie kalendarze, gdzie są pozaznaczane te niedziele i można było sobie po prostu zrobić screena i po prostu tylko wiedzieć później i tylko zerknąć, ale z drugiej strony przecież w tamtym roku decyzjami tam gdzieś rządu też jakieś niedziele niehandlowe nagle były handlowe. No, to jest pomieszanie z popierdolenia ogólnie to wszystko. Lecę dalej. Restauracje i bary są czynne, pod warunkiem palenia kadzidełek odkażających. To jest spoko.
Nie ma chyba takich kadzidełek.
To chyba nie.
Ale chyba to o to chodzi.
Obowiązuje zakaz organizacji regat oraz oblatywania samolotów. Okej. Hotele są dostępne tylko dla osób regularnie podróżujących koleją, członków brytyjskiej rodziny królewskiej, wędrownych kuglarzy oraz kierowców rajdowych. No to niestety się nie ale kiedyś regularnie podróżowałem koleją do pracy.
Nie załapujesz się, no. A myślałem, że byłeś kuglarzem.
<laughs> Nie, Jezu, w ogóle nic chyba bym nie potrafił tak się rzucić. Wszystkie osoby przybywające do Polski z Wysp Brytyjskich awionetką są zwolnione z kwarantanny. No okej.
No, to teraz moje.
Dobrze, no jakby nie wszystko ten...
No bo tam generuję tego bardzo dużo. Nie wiem, z 10.
Tak.
No bo to wiecie, dużo obostrzeń i tak dalej. No tutaj mi wylosowało. W zgromadzeniach może uczestniczyć maksymalnie 150 osób. Nie dotyczy uroczystych ratyfikacji umów i traktów międzynarodowych oraz akademii szkolnych. Hotele dostępne są tylko dla imigrantów, niechrześcijan, Otylii Jędrzejczak oraz zespołu Indios Bravos. A, słuchałem tego zespołu kiedyś.
No chyba no.
I Gutka. Obowiązuje zakaz organizacji bitw na śnieżki oraz procesji na Boże Ciało. Wszystkie osoby przebywające do Polski z państw niebałtyckich ciężarówką są zobowiązane do odbycia kwarantanny przez 11 dni. No i powiedzmy, że ostatnie przeczytam. W leśniczówkach i koszarach wojskowych może przebywać maksymalnie jedna osoba na 50 metrów kwadratowych pomieszczenia.
No, a sobie do...
O proszę, ale restauracje i bary są otwarte dla juniorów pod warunkiem nieużywania ostrych przypraw,
O. A ja jeszcze dolosowałem, że w godzinach od północy do 6 rano zakupy mogą robić tylko osoby przyjmujące środki przeciwbólowe. Jakby myślę, że tutaj jest dużo, może być inspiracji dla osób, które jakby podejmują jakieś decyzje.
które generują <laughs> nowe obostrzenia.
<laughs> Generują.
Może specjalnie według jakiegoś tam klucza kalkulatora w Excelu te obostrzenia są tam, że tak powiem, wymyślane i ktoś z rządzących sobie tak klika i tak mówi, o, takie obostrzenia.
No tylko...
A ty podobno, Bartek, bo od bodajże piątku galerie handlowe, galerie sztuki i kina i teatry są otwarte, ale na specjalnych warunkach i ty coś mówiłeś o tym, że wiesz, o co chodzi z tym kinem, bo ja nie wiem.
Znaczy, jeszcze powiem, bo jakby te galerie sztuki i muzea plus galerie handlowe są już otwarte chyba od początku lutego, więc to jakby już istnieje i jest bardzo dużo ludzi, no bo jak wiadomo, no ludzie korzystają z takich rzeczy. Nawet przy Muzeum Narodowym w Warszawie była mega duża kolejka, bo muzeum stwierdziło, że no to po takim czasie pierwszy tydzień jest za free i spoko. A te kina i bo tak, ja ogólnie myślałem, że te kina, teatry to mogą być już otwarte. Ale z tego, co gdzieś tutaj czytam, no to dopiero gdzieś chyba jest od połowy lutego. No ale w każdym razie, o ile teatry, no teraz pytanie, nie? Bo teatry mogą zagrać, czy aktorzy mogą wystawić jakieś sztuki, które już gdzieś tam były. No wątpię, żeby były jakieś premiery, chyba że pracowali nad czymś. W co pewnie wątpię, no bo wszystko było zamknięte i tak dalej. Więc tu może... No aha, bo...
Znaczy i tak wydaje mi się, że pracowali, no. W sensie grali z Afryka, a później jeździli taksówką.
No pewnie...
Bo i takie historie znam.
No ja tam nie wiem, no jak to co będzie, no ale ogólnie jest, wiecie, ograniczenie tam na publiczności tam może być 50% jakby zajętości tych miejsc, tak? Czyli jakby 50% mniej wpływów z biletów. I o ile teatr głównie zarabia pewnie na tych biletach, no to kino, no to tak trochę średnio, bo kino nie dość, że ma ograniczenia co do ilości osób na sali, to jeszcze jest zakaz konsumpcji, a jakby nie było kina przede wszystkim zarabiają na barach, a nie na sprzedaży biletów na filmy.
Tak.
No a po trzecie, no co te kina mają pokazać? W sensie premiery wszystkie albo te takie duże, duże, duże zostały poprzesuwane. Na przykład listy do M od w ogóle świąt były wstrzymywane, bo czekano na otwarcie kin, po czym zdecydowali się jednak już olać tą premierę kinową, a po tygodniu czy dwóch jakby premiera odbyła się na playerze, tak? Czyli tam na platformie VOD.
To może ja wytłumaczę. <laughs> Miała być premiera kinowa, ale się nie odbyła i stwierdzili, że puszczą to w playerze, a kina się otworzyły, więc
Więc no, not stonks ogólnie.
tak.
No i no kina, no wiesz, no ja wątpię, żeby kina się otworzyły. W sensie myślę, że tak, że te studyjne i te, które są gdzieś mają wpisane w statusie swoim jakąś tam misyjność, no to pewnie będą organizować jakieś pokazy i tak dalej i będą wyświetlać filmy, więc o takie studyjne kina to bym się nie bał. Bardziej mówię tutaj o tych dużych takich multiplexach, nie? W sensie, no co te kina mają zrobić? No być może, jeżeli otworzą kino i jakby będą musieli zapłacić pracownikom, będą musieli zapłacić jeszcze więcej za prąd i tak dalej, no to być może oni tylko jeszcze dołożą więcej do tego interesu, niż w ogóle zyskają. Ale z drugiej strony jakby na przykład wyświetlili jakąś rozszerzoną reżyserską wersję Władcy Pierścieni, no może bym poszedł, nie? Jakieś takie stare rzeczy jakby wyświetlali. Tylko pytanie, jak z licencjami, jak dystrybutorzy, a to jest w ogóle pewnie większa układanka.
Pracowałeś w branży, to wiesz pewnie więcej. No ja się tutaj zgodzę, więc nie ma co puszczać ludzi, bo i tak nie było, więc ciekawe jak ta branża się po prostu podniesie z popiołów.
No, o ile się podniesie.
Może się podniesie tak jak Feniks w Harrym Potterze, a może nie.
No może chyba, no. Znaczy byłoby dobrze, no bo to jednak gdzieś tam też jakieś miejsca pracy, no jednak kino jest spoko, nie? W sensie lubię iść. Kiedy byłeś ostatnio w ogóle w kinie? Udało ci się być w 2020 roku w kinie?
Nie.
A ja byłem, o. <laughs> W wakacje, jakby, chociaż nie, to była jakaś jesień, jakiś to chyba był wrzesień albo październik.
Ale kiedy?
Był taki moment, kiedy kina mogły być otwarte właśnie też bez konsumpcji i 50% publiki w maskach.
A może byłem? Nie pamiętam. Może byłem.
I to było mega duże przeżycie. Oczywiście, wiesz, no i tak ludzie jedli, i tak ludzie nie mieli masek. No to jest w ogóle...
Znaczy ja byłem w takim kinie chyba, w którym się nie je, takie mam wrażenie, że to było jakieś kino studyjne.
A ja też byłem w studyjnym, ale wiesz,
Ale nie pamiętam, czy to było w 2020, czy to było na przykład w grudniu, czy w listopadzie. No ale to wtedy to jeszcze było wszystko otwarte. Więc no, nie ma się czym chwalić ogólnie.
to jeszcze tak. No jakby no trzymamy kciuki i jakby też mamy nadzieję, że to nie będzie jakieś obostrzeniowe bingo w najbliższym czasie, tylko jakby cała sytuacja w miarę się unormuje i wszyscy będą mogli na równi jakby starać się dźwignąć po tej całej ciężkiej sytuacji. No i cóż możemy powiedzieć więcej?
Oj, byczku, co ty? <laughs> 2 lata mieszkasz dopiero w Polsce.
Co?
<laughs>
No bo no...
No właśnie, no właśnie.
Co my mamy powiedzieć, no?
Co my mamy powiedzieć więcej? Pogenerujcie sobie, wygooglujcie sobie koronawirus.lol.
Mhm.
Gwarantujemy dobrą zabawę i dla twórców życzymy wszystkiego dobrego. Mamy nadzieję, że twórcami nie jest rząd polski i że nie korzysta z tego narzędzia na co dzień. No a co, my życzymy dobrego tygodnia.
No i żeby nam się już poluzowało, nie? <laughs>
No właśnie, ale żeby się poluzowało, to musimy trzymać dystans, musimy dbać o siebie i o innych.
Tak.
Nośmy maseczki i nie bagatelizujmy problemu.
A wiesz w ogóle ten, a propos tego, żeby nosić maseczki i utrzymywać odstęp, to wiesz, jakie są plakaty w Warszawie? Na przykład właśnie utrzymuj odstęp albo noś maseczkę i jest taki dopisek, że jeżeli nie chcesz tego robić dla siebie, to zrób to dla innych.
Jakie?
I to jest bardzo dobre przesłanie.
Tak, bardzo dobre przesłanie. I z takim przesłaniem <laughs> was zostawiamy na ten tydzień.
+1.
Mamy nadzieję, że będzie to super tydzień.